Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj nietypowo, bo nowy nabytek na gospodarstwie. Mobilna mieszalnia pasz produkcji niemieckiej, sprzedawana przez polskiego dealera firmę Agripack. No, przy naszej produkcji trzody chlewnej, już w miarę sporej, męczące było, e, produkcja paszy była bardzo męcząca ze względu na wydajność młyna i naszej mieszalni stacjonarnej. Średnio w tygodniu na produkcji paszy spędzałem trzydzieści do trzydziestu pięciu godzin. A dzięki temu zakupowi, dzięki tej maszynie możemy ograniczyć czas produkcji paszy do nawet sześciu do ośmiu godzin tygodniowo. Mieszalnia z młynem o wydajności do piętnastu ton na godzinę. Średnio y, ogólna taka wydajność to już z wymieszaniem, z dozowaniem do silosów i z przewiezieniem yy, to gdzieś mniej więcej pięć ton na, na godzinę, na pięćdziesiąt pięć minut. Oczywiście myślę, że w, z czasem i z taką większą wprawą można ten czas zmniejszyć, skrócić nawet do tam pięćdziesięciu minut i jak już to wszystko będzie sprawniej przebiegać. Mieszalnia posiada tutaj trzy wyjścia. Pierwsze z lewej, z prawej to jest zasysające, które zasysa rurą do młyna. Tutaj jest magnes zabezpieczający przed różnymi niechcianymi, niepożądanymi yy, metalami, które mogą uszkodzić, uszkodzić bijaki, jak i yy, sita.
Drugie wyjście, najgrubsza rura, to jest rura wydmuchująca, która dozuje do silosów. I trzecia rura jest to do zasysania materiałów bez konieczności mielenia. Wtedy od razu materiały trafiają do mieszalnika, nie poprzez śrutownik. Ta dźwignia służy do otwierania zaworu pod mieszalnikiem, który zwiększa lub zmniejsza dawkę, która jest dozowana do silosów. Tutaj mamy zbiornik na materiały, na oleje płynne, takie materiały, czy też zakwaszacze, czy też oleje, czy inne jakieś dodatki do pasz. Otwieramy poprzez ten zawór. I oczywiście kosz na dodatki paszowe, sypkie, jak premiksy i inne dodatki. Wszystko jest sterowane poprzez komputer z wagą. Tutaj mamy przełącznik od y, otwierania i zamykania kosza do materiałów tutaj sypkich i dodatków. A tutaj mamy przełącznik od y, zasysania i wydmuchu. Włączyliśmy mielenie. W ciągniku jest trochę ciszej. Może wam trochę opowiem o maszynie. Ogólnie maszyna powinna współpracować z ciągnikiem minimum stu sześćdziesięciu koni. No mniej to już może być problem. W naszym przypadku mamy ciągniki stu sześćdziesięciokonnego, dwustu dwudziestokonnego i dwustu osiemdziesięciokonnego. Yy, najprawdopodobniej właśnie ten, w którym teraz jesteśmy, John Deere siedemdziesiąt dziewięć dwadzieścia, będzie pracował właśnie przy tej mieszalni. Mając wcześniej tą maszynę na testach, pracował właśnie przy niej, spalił średnio na, na tonę trzy i pół litra yy, paliwa. Wczoraj, gdy został przywieziony sprzęt, podczepiliśmy do niej e, Fendta osiem dwa osiem o mocy dwustu osiemdziesięciu koni. No i to już był, wydaje mi się, zbyt duży ciągnik do takiej maszyny, no bo spalił yy, deczko więcej, spalił trzy i osiem dziesiątych litra, gdzie z reguły Fendt yy, powinien być oszczędniejszy.
Mieliśmy na testach dwa miesiące temu mieszalnię polskiej produkcji. Jednak ze względu na czasy, jakie mamy, czyli czasy pandemii, gdzie wszystkie, wszystko się opóźnia, to powiedzieli, że nie zrobią nam tej mieszalni w sierpniu. No po prostu nie mają części i nie zrobią. A, a my potrzebowaliśmy tego, no bo jednak produkcja trzody jest cały czas u nas systematycznie zwiększana i po prostu za dużo czasu musiałem spędzać yy, przy produkcji paszy. A trzeba przecież też uprawiać yy, pola, kosić, yy, przy zwierzętach też dużo jest roboty. No więc oni wyszli do nas z taką propozycją, że mają oryginalną niemiecką. No ta polska jest yy, kropka w kropkę ściągnięta z tej, tylko może trochę widać w niektórych miejscach, że poszli po taniości w niektórych aspektach. aspektach. No więc powiedzieli, że możemy, mogą nam sprzedać tą niemiecką, ale oczywiście za dopłatę. Różnica w cenie między polską a niemiecką e, wynosiła osiemdziesiąt tysięcy, mniej więcej tam netto. My dopłaciliśmy do niej trzydzieści. A więc no, stwierdziliśmy, że to jest, nie jest tak duża dopłata i warto byłoby wziąć tą niemiecką. Wzięliśmy, no i już po pierwszym dniu, dzisiaj w sumie drugi się zaczął, mogę stwierdzić, że było warto, bo jest dużo lepiej wykończona, estetycznie zrobiona i przede wszystkim kompresor, który tutaj napędza y, wszystko i jest w sumie najgłośniejszy, i młyn są dużo, dużo cichsze, no naprawdę jest głośno teraz, no nie wiem, czy tam jak coś wyjdę, pokażę wam przy robocie, no to będzie widoczne, słyszalne, przepraszam, nie widoczne, tylko słyszalne, jak będę coś opowiadał, no bo jest głośno, a wyobraźcie sobie, że tamta polska była jeszcze głośniejsza. Jeśli chodzi o dźwięk, to tak to wygląda, tak to brzmi. Jak mówiłem, nie jest to najcichsza maszyna, ale polska wersja tej mieszalni, którą skopiowali, była jeszcze dwa razy głośniejsza. Jeszcze co robimy, to uruchamiamy komputer. Jeszcze nie jest, jestem może na tyle wprawiony, więc trochę się gubię. Możemy sobie tutaj zapisywać różne receptury, później sobie tylko wtedy je wybieramy w komputerze. Wybieramy, ile chcemy danej paszy sporządzić. Ja na przykład sobie wybiorę tutaj, mam przygotowane premiksy, zrobimy sobie cztery i pół tony. Zatwierdzamy. I pierwsze, co mamy do wyboru, to jest kukurydza, trzy tony.
Teraz poprzez tą dźwignię otwieramy na przykład sobie tutaj zawór w koszu i zasysamy premix. Największym minusem takiego zasypu jest fakt, że na przykład sól, która dłużej poleży, lub w naszym przypadku serwatka też jeszcze, jeżeli się zbryluje, no to po prostu nie przejdzie tam, tak? Jeśli chodzi o dodatki paszowe, to mamy już wszystko. Tak jak teraz wcześniej mówiłem, kończy się na komputerze, yy, kończą się kilogramy kukurydzy, jakie mamy wziąć. I mamy... Teraz na komputerze wyświetli się, co jest następne. Teraz mamy żyto.
Teraz mamy tonę żyta do zmielenia. Komputer możemy sobie obracać, żeby był widoczny po prostu w tym miejscu, gdzie robimy paszę, gdzie za-, zasysamy ją. Przełączamy na, przełączamy na wysypywanie. Tutaj przy wysypywaniu wystarczy, wystarczy pięćset pięćdziesiąt obrotów na wałku. Więcej nie trzeba. Otwieramy sobie zawór i tą dźwignią mniej więcej ustalamy, ile ma, jak szybko ma wysypywać. Po prostu regulujemy zawór, regulujemy, regulujemy zaworem pod mieszalnikiem, który wypuszcza paszę. Włączę stoper. Zobaczymy, ile będzie wysypywało cztery i pół tony. Mamy cztery tony trzysta kilogramów i rozpoczynamy mierzenie czasu. W międzyczasie włączamy sobie czyszczenie filtrów i tam mniej więcej może tak co minutę mamy strzał filtry, który po prostu je czyści z tych wszystkich pyłów, a one później podczas mielenia będą trafiać z powrotem do mieszalnika. Jeżeli chcemy, to możemy też zrobić sobie taką e, wysyp paszy, jak to wygląda. Usuniemy komputer. Bardzo ładnie zmielone. Tutaj bardzo jasna ta pasza, bo bardzo duży udział kukurydzy. To jest pasza dla loch prośnych, czyli takie, które po prostu czekają sobie do porodu. Jest to chyba w sumie najprostsza pasza yy, dla trzody chlewnej. I zobaczymy, ile czasu będzie wysypywało. No, mamy trzysta siedemdziesiąt kilo jeszcze do końca. Minęło osiemnaście minut.
Możemy sobie w międzyczasie sprawdzić, czy magnes jest czysty. Nie skupujemy za dużo zboża. W większości są to nasze yy, zboża, więc też nie ma za dużo zanieczyszczeń. Ale warto sprawdzić. Z tego, co mówił przedstawiciel, to trzeba szczególnie uważać na kółka od łożysk, bo długo na magnesie się nie trzymają, no, ze względu, że mają niską powierzchnię trzymania przy tego magnezu, a potrafią wiele szkód zrobić na sicie, a nie tylko na sicie, a na, i na bijakach. No mamy sto dziewięćdziesiąt kilo. No, czy prawie dziewiętnaście minut, czyli coś tak około dwudziestu minut trwa wyładunek cztery i pół ton. No. Czy to dużo, czy to mało, sami ee, zdecydujcie. Ja uważam, że jest to zadowalający wynik. Dobra, widzę, że mamy już pełno, bo się trochę przesypuje. Och. Możemy odczepiać. Co jeszcze więcej można powiedzieć, no. Maszyna bardzo fajnie zrobiona. Mam nadzieję, że jeszcze coś dla was nagram. Że nie będzie wcale przeszkadzał tak mocno ten dźwięk. I mam nadzieję, że jak najdłużej będzie dla nas służyć po prostu. Dziękuję wielkie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku.